Witam wszystkich w kolejnym odcinku gry Assassin's Creed 4 Black Flag. Dostałem się właśnie do Nassau i tutaj coś będzie ciekawego. I biegniemy w stronę słońca na końcu tunelu. Troszeczkę sobie popływałem, pozdobywałem
So this is the new Libertalia, eh?
i byłem w miejscach, w których było coś do zebrania,
Stinks the same as every other squat I've robbed this past year.
czyli same nudne rzeczy.
Oi, oi. Why the long face? You've fallen in love?
No i spotkanie ze znajomymi.
Your blouse. You're welcome to Nassau, gents. Everyone is that does their fair share.
Fair share. What is this, a fucking monastery?
<clears throat> We was led to believe that Nassau was a place where men did as they pleased.
Nie, nie, tu się płaci podatki.
Save keeping others from doing the same. Aye.
Captain Thatch, as I live and breathe. What is this magnificent muzzle you cultivating, eh?
Why fly a black flag when a black beard will do? What brings you two gents this far north?
The word is, Cuban governor himself is fixing to receive a mess of gold from a nearby fort. Until then, it's just sitting there, itching to be took.
Governor Torres himself, eh? Sounds promising.
To co, będziemy napadać na forty?
Welcome to Nassau, Captain Vane. Mr. Rackham.
<clears throat> Now, where can a man find a bit of rough? Do you know what I mean?
Huhu. Okej. Tu byłem, ale nie byłem. To jest chyba ta część. Dobra, spojrzę sobie na mapę, co ja tutaj mam ciekawego. Gdzie jest to moje zadanie? Tu. To płynę! Tym miastem zajmę się trochę później. Jest tutaj dosyć sporo rzeczy. No, sporo. Samych skrzyń jest 22 sztuki. Są jeszcze krokodyle, króliki, świnki morskie. Świnki w ogóle.
I trzeba będzie je złapać i oskurować. Nazbierać trochę kości do tych super strzałek. Załoga się cieszy, ja też jestem zadowolony. Dobra. Wypływamy, wypływ w morze. Mogłem otworzyć menu szybkiej podróży. A zaraz to zrobię. Chociaż samo pływanie po morzach również bywa dosyć interesujące. Można spotkać różne ciekawe statki, typu szkunery, kanonierki. Takie duże. Duże, nieduże. No to gdzie będzie najbliżej? Tutaj, bo tam nie wiem, czy mnie czasem nie wpakuje od razu na wyspę. Dobra, pełna prędkość i płyniemy w stronę wykrzyknika. Co to się dzieje? Trochę mnie przychyliło. Okej, to jest. Chyba se żarty robią. Ja nie łowca. No tak, bo pływając to przypadkiem sobie nabiłem troszeczkę rozgłosu. Nie, wyspa. A to co to jest? Fregata. Mógłbym śmiało powiedzieć, że już mnie takie statki nie interesują. Wolałbym atakować jakiś liniowiec. Bo z fregatami już jest troszkę prosto. A pływałem sobie troszeczkę po morzach południowych i tam jest tego całkiem sporo. Dobra, mam nadzieję, że mu ucieknę. Co tutaj jest? Sztuka drewna. Nie opłaca się po to skręcać. Tak, przy okazji zbieram. Jeszcze trafiła się super pogoda. To jest rekin młot. Strefa zastrzeżona. I rozbitek. Co to jest, kurczę? Fregata 29 poziom. Ma całkiem sporo pieniędzy. Wow, wow. Płynę ich w zasięg. To jest konwój. Dobra, ominę go. Chociaż już są zainteresowani. Trudno, może im też ucieknę. Ale wyszedłem z pola widzenia. Porty, sekwencja piąta. Tak też myślałem.
Rozpoczynamy.
So, what'll you do with your share of the gold we take from Governor Torres? Return to Africa, prince among men.
I cannot return to a place I've never been. I was born in Trinidad, a slave from my first breath.
Ah. But wouldn't you feel, I don't know, more welcome there?
As you might feel more welcome in Paris.
Fair point.
With this skin and this voice, where can I go in the world and feel at ease? This country here is my best chance. This country called Jackdaw, where I know the names of all 6 nations and we work together.
<laughs> Kraina zawiekawka.
Not always out of love, but to keep our country afloat.
I understand you. Let's take her then. For the citizens of Jackdaw!
Super! Ale tu trzeba się poruszać. Bo forty stoją w miejscu, ale kąsają przeraźliwie. Także wolałbym nie być trafionym akurat z jednej tej baterii dział, które tam mają. O, o, o. Właśnie.
Aim for the towers, Captain!
Dobra, pasowałoby strzelać i rozstrzelać. Dobra, chlus. A, jeszcze łupią z moździerzy. Oh, fuck. Tutaj jeszcze jakiś statek.
Aim for the towers, Captain!
Celuj w wieżę. Dobra, dobra, wypłyń stąd, bo to może być strasznie bolesne. A tu co jest? Bryg. On mi nic nie zrobi za bardzo.
Reef the main!
Za wysoko. Być może uszkodziłem mu trochę żagle. Będzie mnie próbował taranować. Ale to nie przejdzie. Okej. Nie strzela. Będzie mnie taranował, tak. I po tobie. Super. Oh fuck. Dobra, teraz mogę spokojnie się zająć fortem. A fale mi w tym nie pomagają. Dobra. Pięknie ominę ten okrąg.
Awaiting orders, sir. Good Captain, well placed shot there.
Dobra, po jeszcze jednym strzale. Dobra, dobra, znikaj stąd, znikaj! Ja, bo ci bolałoby.
Aim for the towers, Captain! Keep her steady! All sail! She'll take it! All
Dobra, strzela tam, gdzie mnie zupełnie nie ma. No. I jest, i rozwalony.
We should get closer, Captain.
Trzeba podejść bliżej. Dobra, podchodzimy.
Every last scrap of duck on the wind!
Ja tutaj sobie tak delikatnie podpłynę.
Gallants! Royal! Studs!
Cumuj. Dobra, wydostanę się tędy przez sam dziób pokładu. Cholera, nie wydostanę się przez sam dziób. Fajnie się przesuwa. Ekstra, dostałem się. Teraz do zielonego punkciku. Tędy na pewno. Oficerowie. Dobra. Trzeba się jakoś do niego dostać. Tędy będzie chyba najszybciej. Szybko poszło. Nie bij moich kolegów. Okej, co teraz? Teraz mi pokazuje do góry. Dobra, a teraz mam magiczny teleport i wejdę po tej ścianie. Jasne, że się da. Super. Czy na to też się da wejść, czy będę musiał kombinować? Nie muszę kombinować. Ci się poddali, to ich zostawię. Dotarłem. Otwarcie drzwi. O.
Well, hello, Your Excellency. I'd got word you might be here.
I know your face, pirate, but your name was borrowed the last time we spoke.
Ah, yes, I recall. Mr. Duncan Walpole.
Owszem, użyczone.
I missed that one.
<laughs>
So, what's a Templar Grand Master doing so far from his Castillo?
I'd rather not say.
And I'd rather not cut your lips off and feed 'em to you.
No, stała niezręczna cisza.
2 years ago, we offered a reward for the sage's recapture.
Nie.
Today, someone claims to have found him. This gold is his ransom.
Who found him?
A slaver by the name of Lawrence Prince. He lives in Kingston.
Nowe informacje, nowe zadania.
We like this story, Torres. And we want to help you finish it. But we're going to do it our way. Using you and your gold.
Tak, nastała czarna flaga. Fort zdobyty. Super. Użyj moździerza, by uszkodzić fort. Tego chyba nie doczytałem, ale trudno. O, o, o. Dzika przyroda. Kolejne elementy. Także jak zdobędę fort, to wychodzi na to, że się wszystko odblokowywuje. Super. I będę mógł sobie tutaj spokojnie później poeksplorować. Dobra, wychodzę. I co teraz? Gdzie mnie poprowadzi mapka? Nie, nie to mnie interesuje. Tu. Dobra, ale to sobie zrobię w następnym odcinku. Także dziękuję, że oglądaliście. Na razie.